To w takim razie vice versa pytanie do ciebie odnośnie ekipy. Wiadomo, że mixer już nie jest w ekipie, no ale można gdzieś tam, no to o to się musimy zahaczyć, nie? Bo reszta zestawu pytań również będzie gdzieś tam dotyczyć również jej.
Zresztą całą ekipę też oglądałeś na kanale Friza, więc pasuje. Myślę, że znasz, tutaj akurat u wszystkich jakiś epitet się znajdzie.
Ta. Ja pierdolę, <laughs> poczekaj, bo to ciężkie jest. To może zacznijmy od Friza. Friza bym może określił jako mądrego. No to jako jedyna osoba w sumie, może tak, jedna z niewielu osób z tej ekipy, z którą tam jakoś, można powiedzieć, <laughs> szanuję o, w ten sposób.
Okej.
Za to, co zrobił i tak dalej. Trąbę bym określił mianem nawet koksa takiego, bo on, jak go zobaczyłem pierwszy raz, taki nabity był duży. Ja myślałem, że on jest mniejszy, jest taki malutki. On jest dojebany.
Okej.
No. Kto tam jeszcze jest? Ten Patecki? Kurwa, to ciężko mi powiedzieć szczerze. Ale nie za bardzo go teraz oglądam. Wiem, że wcześniej był, to
Kontentowo.
kontentowo wcześniej to miał taki humor trochę starszej osoby, takiej kurwa wujka na weselu trochę miał taki humor.
Okej. No i możesz podać jeszcze z dwie dziewczyny, nie?
Aha, no tak. No co, Wersow to będzie oszustka, tak?
<laughs>
Mimo że z Mielca jest, to jednak.
No właśnie to też jest ciekawe, bo Werka jest w sumie swojego rodzinnego miasta, nie?
No tak. I kogo tam jeszcze mamy? Poczekaj. O ile tam jest kobiet? Zostaje jeszcze jest Murcik.
Możesz dać Murcik na przykład.
Murcik <laughs> mogę dać?
Najbardziej bym chciał. To jest ogólnie easy, to jest easy mode, chłopaki, bo za chwilę będą lepsze pytanka, nie?
Okej. Nie no, poczekaj, poczekaj, już się zastanawiam, jak wiesz. Czekaj, nie <laughs> generuję.
Generujesz poddymienie.
Ja pierdolę, ciężko tak. Wiesz, nie chcę za bardzo urazić nikogo.
<laughs> Jesteśmy na face to face, tu nikogo to nie zdziwi, nie?
Powiedzmy, że jest zagubiona. W tym momencie.
Okej. Bardzo, bardzo logiczna odpowiedź.
Tak uważam. Tak.